O, ale piękny dzień. Ale piękny dzień. Słonko świeci. Możemy sobie wyjść na balkon. Dobra. I teraz obudzimy sobie Maję. Cześć, Maja.
Cześć.
Wstawaj do przedszkola.
Nie chcę iść, chcę się czuję.
No ale powiedziałaś, że w sobotę też chcesz chodzić.
No dobrze, boli głowa.
Aha. To może ja pójdę po termometr.
Dobra.
Daj chwilę. Dobra. Dobra, mam ten termometr. Idę i do ciebie. No. Mam termometr. Poczekaj. No kurczę. Chcesz zmierzyć sobie sama?
Tak.
Dobra. To zmierz sobie.
40 stopni.
Oj. To słabo. Schodzisz na dół tutaj?
Tak.
Dobra, no to poczekaj. Może ja cię wezmę.
Już nie trzeba.
Dobra. Dobra, chodź, pójdziemy sobie na dół. I chodź, siadaj sobie na kanapie. O. Usiądź, poczekaj. Dobra. Super. Usiądź sobie na kanapie i coś sobie pooglądaj, proszę. Ja ci zrobię śniadanie. Co byś chciała?
Naleśniki.
Naleśniki? Z nutellą?
Nie. Z drzewem.
Z dżemem jakim?
Porzeczkowym.
Okej.
Patrz, mama, jakaś impreza.
Gdzie?
3, 3, 1, 3, 3, 1, 1.
Tutaj w telewizji?
3, 1, 1, to tak.
Wow! Może my też niedługo zrobimy imprezkę?
Tak.
Chcecie?
Tak.
No to widzowie, żebyśmy zrobili imprezkę, musicie zostawić 50 łapek w górę. W ogóle ostatnio patrzyłam. Skoro to jest nasz szósty film, to ten pierwszy ma strasznie dużo wyświetleń. Z 30. Dobra, już ci to robię. Na, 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 na. Dobra, mam naleśniczki. I chodź. Chcesz na kanapie zjeść?
Tak.
Proszę. Smaczne?
Tak.
Mmm.
Tylko postawiła się na kanapie i powstałem. O, nie zauważyłam już kilka chrobek.
Naprawdę?
Nie.
A, no bo wczoraj kupiłam takie dwie nowe.
Które?
Dobra, Maja. Widzowie, pamiętajcie o imprezce, bardzo ją chcecie. Maja, jak to jest, że już jest ciemno? Że jest 18 już. Ale wiesz co?
Zaniosę sobie do łóżka.
Dobra, najpierw musisz się jej wykąpać. Idziemy, chodź. Maja. Co? Czemu? Co naleśniki? Dobra, chodź. No kurczę. Dobra, bierzemy cię. Chodź. Chodź, Maja, bo cię nie wezmę. Maja! Co się stało?
Dobra.
Chodź. Chodź. Czy nie chcesz, żebym cię zaniosła? Okej.
No nie, bo to 3 minuty już, ja nie wiem, co robię takiego.
No ja cały czas cię biorę na barana, a ty tego nie akceptujesz.
Bo mnie wyskakuje prośba.
Aha. Gdzie ty jesteś?
Pryszniców, próbuję wejść.
Aha. Tu jest wejście.
A. Wejdź, wejdź, wejdź. Nie, ja nie mogę się myć z pryszniców.
Dobra. Dlaczego?
Bo nogę złamaną.
To poczekaj, chyba mamy wannę.
Skaczę na jego nogę.
Mamy chyba wannę.
Czekaj, pójdę do mojego pokoju po kole, żeby nie musiała tak skakać.
Chodź na dół, tu jest wanna.
Dobra, już.
Czy zanieść cię?
Gdzie musisz? Mam swoją kulę.
Mhm. Okej. To chodź. Chodź, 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 chodź. A w ogóle jakbyście się zastanawiali, co tak, jakbyście się zastanawiali, co tak mruczy, to to nasz kot. Prawda, Maja?
Tak. Tak, robię sobie.
Tylko to... Dobra, to chodź.